Dzielenie sumy algebraicznej przez jednomian. Podzielmy na początek taką sumę algebraiczną przez liczbę trzy. Oznacza to, że każdy współczynnik liczbowy kolejnych wyrazów sumy podzielimy przez trzy. dziewięć podzielimy przez trzy, następnie minus dwadzieścia siedem przez trzy i na końcu trzy podzielimy przez trzy. Wykonajmy to działanie. dziewięć podzielić przez trzy to trzy. X, czyli czynnik literowy, przepisujemy. Minus dwadzieścia siedem podzielić przez trzy to minus dziewięć. Przepisujemy minus dziewięć i czynnik literowy y. trzy podzielić przez trzy to jeden. jeden z, co zapisujemy jako samo z, czyli napiszemy plus z. Ostatecznie otrzymujemy sumę trzy x minus dziewięć y plus z. Popatrzmy na następny przykład. Mamy tutaj pewną sumę algebraiczną podzielić przez jednomian minus sześć x. czterdzieści dwa dzielimy przez minus sześć. To oczywiście minus siedem. X podzielić przez x to jeden. Zostaje nam minus siedem. Popatrzmy na następny wyraz sumy. Minus trzydzieści dzielimy przez minus sześć. Dzielimy dwie liczby ujemne, otrzymujemy wynik dodatni. Plus pięć. X podzielić przez x to jeden. Pozostaje tylko czynnik y, który należy przepisać. Minus dwadzieścia cztery podzielić przez minus sześć to plus cztery. X kwadrat dzielone przez x to x do potęgi pierwszej, czyli po prostu x. Otrzymana suma ma postać minus siedem plus pięć y plus cztery x. I jeszcze jeden przykład. Następującą sumę dzielimy przez pięć a b. sześćdziesiąt podzielić przez pięć to dwanaście.
A kwadrat dzielone przez a to a. B podzielić przez b to jeden, czyli zostaje dwanaście a. Minus dwadzieścia dzielimy przez pięć. Minus cztery. A B od razu możemy łącznie podzielić przez A B to jeden. Zostaje tylko minus cztery. I ostatni wyraz sumy. piętnaście dzielimy przez pięć to trzy, czyli napiszemy plus trzy. A podzielić przez a to jeden. B kwadrat podzielone przez b to b. Otrzymujemy trzy b. I cała suma wygląda następująco. dwanaście a minus cztery plus trzy b. Często zamiast dzielenia zapisujemy takie działanie w postaci ułamka. Popatrzmy właśnie na takie przykłady. Na początek sumę czternaście x minus trzydzieści pięć y plus czterdzieści dziewięć z podzielimy przez siedem. Tak jak poprzednio oznacza to dzielenie każdego współczynnika liczbowego przez liczbę siedem. czternaście podzielić przez siedem to dwa. Zapisujemy dwa x. Minus trzydzieści pięć podzielić przez siedem to minus pięć. Zapisujemy minus pięć y. czterdzieści dziewięć z podzielić przez siedem to siedem z, czyli plus siedem z. Przejdźmy do następnego przykładu. Jedną sumę dzielimy przez dwa, drugą sumę przez trzy. dwa podzielić przez dwa to jeden. jeden x zapisujemy jako x. sześć y dzielone przez dwa to trzy y. Piszemy plus trzy y. Drugą sumę dzielimy przez trzy. sześć x podzielić przez trzy to dwa x. Zapisujemy plus dwa x. Minus dziewięć y podzielić przez trzy to minus trzy y.
Podkreślamy wyrazy podobne i wykonujemy ich redukcję. Zauważmy, że trzy y i minus trzy y to wyrazy przeciwne. Możemy je przekreślić. Suma dwóch pozostałych wyrazów to trzy x. W następnym przykładzie działanie wykonamy innym sposobem. Trudno byłoby nam dzielić kolejno trzy przez cztery, minus pięć przez cztery, siedem przez sześć, dwa przez sześć. Otrzymalibyśmy ułamki. Łatwiej to zadanie możemy rozwiązać, sprowadzając te dwa ułamki do wspólnego mianownika. Tym wspólnym mianownikiem będzie liczba dwanaście. Dodatkowo całe działanie zapiszemy na jednej wspólnej kresce ułamkowej. I sprowadzamy do wspólnego mianownika. dwanaście podzielić przez cztery to trzy. Zapisujemy trzy razy to całe wyrażenie w nawiasie, czyli trzy razy trzy x minus pięć y. Zamykamy nawias. Przechodzimy do drugiego ułamka. Zauważmy jeszcze, że między ułamkami był znak minus i tutaj również go wstawimy. dwanaście podzielić przez sześć to dwa. Piszemy dwa razy w nawiasie siedem x minus dwa y. I zamykamy nawias. Wykonujemy mnożenie liczb stojących przed nawiasami przez wszystkie wyrazy w nawiasach. trzy razy trzy x to dziewięć x. trzy razy minus pięć y to minus piętnaście y. Minus dwa razy siedem x to minus czternaście x i minus dwa razy minus dwa y to plus cztery y. Przepisujemy w mianowniku dwanaście i teraz w liczniku wykonujemy redukcję wyrazów podobnych.
dziewięć x minus czternaście x, a następnie minus piętnaście y plus cztery y. dziewięć x minus czternaście x to minus pięć x. Minus piętnaście y plus cztery y to minus jedenaście y. Przepisujemy mianownik. Możemy w takiej postaci zostawić wynik naszego działania. Ewentualnie jeszcze można wykonać dalsze dzielenie. Minus pięć przez dwanaście to minus pięć dwunastych. Przepisujemy x. I minus jedenaście przez dwanaście to minus jedenaście dwunastych y. Dziękuję za uwagę.